Pana przedstawiciela Sławomira Siwego o przedstawienie uzasadnienia projektu ustawy.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, funkcjonariusze celni obecni na galerii Sejmu i przed monitorami. Silne służby to silne państwo. Służba celna to służba mundurowa. Polska służba celna zawsze w wolnej Polsce była służbą mundurową. Począwszy od powstania po 123 latach zaborów, poprzez lata budowania niepodległości. Funkcjonariusze celni razem ze Strażą Graniczną stali na straży polskich granic, broniąc jej przed przywozem towarów niebezpiecznych dla życia i zdrowia obywateli. W eksporcie strzegli dziedzictwa narodowego, aby nie było nieprawnie wywożone za granicę. Pobierając cło i podatki importowe, zapewniali dochód budżetowi państwa polskiego. W 1939 roku celnicy czynnie uczestniczyli w obronie polskich granic i polskiego majątku. Wielu zostało zesłanych do łagrów i do obozów, wielu oddało życie na posterunku w obronie ojczyzny. Straż Graniczna i Służba Celna pełnią podobne funkcje, często w tym samym miejscu, z tym, że Straż Graniczna odpowiada za kontrolę przepływu osób, a Służba Celna za kontrolę towarów, w tym tych stanowiących zagrożenie, jak broń i amunicja. Ostatnio zatrzymanie 21 granatników RPG na przejściu granicznym z Ukrainą. Narkotyki czy środki psychotropowe, niebezpieczne materiały, materiały radioaktywne, towary podwójnego zastosowania itd. Oraz Służba Celna odpowiada za pobór należności budżetowych. Obecnie celnicy chronią granic Unii Europejskiej. Granic celnych wewnątrz Unii Europejskiej nie ma, ale przestępcza działalność trwa tam nadal. Tylko jest trudniejsza do wykrycia, na przykład przewóz odpadów, narkotyków, towarów akcyzowych. I tutaj nasza działalność ma charakter typowo policyjny. Tak jak policja, celnicy mają prawo do zatrzymania, doprowadzenia, przeszukania obiektów, uczestniczenia w czynnościach operacyjnych innych służb, w razie zagrożenia na przykład nienaruszalności granicy i innych przypadkach celnicy mogą użyć broni palnej. Celnicy prowadzą dochodzenia, śledztwa, wnoszą akt oskarżenia do sądu wobec sprawców przestępstw, sami też mają prawo wymierzyć karę. Służba celna spełnia również wiele innych zadań ważnych dla bezpieczeństwa obywateli, a ułamek tego, czym się zajmujemy, możecie Państwo obejrzeć przy gablotach, które są od wczoraj ustawione w Sejmie, także jutro. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Celnicy pełnią służbę ramię w ramię z funkcjonariuszami Straży Granicznej, Policji i innych służb polskich oraz służb z innych krajów w Polsce i na misjach zagranicznych. Funkcjonariusze celni nie rozumieją powodów ich dotychczasowej dyskryminacji. Pełniąc służbę o podobnym charakterze, poddając się temu samemu reżimowi służby, narażając na podobne zagrożenia, wykonując zadania tak samo ważne dla bezpieczeństwa państwa polskiego jak funkcjonariusze innych formacji mundurowych, powinni mieć prawo do renty i emerytury policyjnej, odszkodowania, ochrony w razie chorób zawodowych. Proszę Wysoką Izbę, Sejm ósmej kadencji, aby działając w interesie publicznym przywrócił status i etos funkcjonariusza celnego, jakim cieszył się ten zawód w czasie II Rzeczypospolitej. Niniejszy projekt ustawy, który mam zaszczyt przedstawić, przybliża nas do tego celu zdecydowanie. W imieniu 200 tysięcy obywateli Rzeczypospolitej Polskiej mam zaszczyt przedstawić właśnie Wysokiej Izbie projekt ustawy, którego przyjęcie nie powinno budzić wątpliwości ze względu na konieczność zarówno historyczną, faktyczną, jak i prawną. Najważniejsze jednak jest, i o czym jest mowa w uzasadnieniu do projektu, przyjęcie tej ustawy w celu poprawy skuteczności służby celnej i możliwości wdrożenia dalszych działań, zmian prawa, szerokich zmian prawa, które pozwolą na skuteczniejsze ograniczenie tzw. szarej strefy, czyli wzrost wpływów budżetowych, zwiększenie bezpieczeństwa obywateli i zasad zdrowej konkurencji. Tak więc niniejszy projekt jest dopiero pierwszym krokiem. To jest warunek sine qua non, który musi być wykonany, aby móc realizować powyższe. Funkcjonariusze celni mają propozycję pakietu rozwiązań w tym kierunku i mają nadzieję na współpracę z Wysoką Izbą w tym zakresie, w interesie publicznym. Konieczność historyczna i faktyczna wydania niniejszej ustawy wynika z obowiązku realizacji zobowiązań rządu Rzeczypospolitej Polskiej zawartych w porozumieniu podpisanym w dniu 30 listopada 1998 roku pomiędzy stroną rządową a stroną związkową, w którym ówczesny rząd Rzeczypospolitej Polskiej, był to rząd pana premiera Jerzego Buzka, zobowiązał się do powołania jednolitej i umundurowanej służby celnej, której funkcjonariusze mieli mieć uprawnienia emerytalne na poziomie porównywalnym do innych służb mundurowych. Jest to załącznik, to porozumienie do tegoż projektu ustawy.
Jednostronne wycofanie się rządu Rzeczypospolitej z podpisanego porozumienia oznacza naruszenie konstytucji, szeregu przepisów konstytucji, choćby artykułu 59 ust. 2 Konstytucji, artykułu 7 czy artykułu 20, ponieważ porozumienie nie uwzględniało wszystkich postanowień, ponieważ ustawa, przepraszam, z 1999 roku nie uwzględniała wszystkich postanowień tegoż porozumienia. Potem było stanowisko strony rządowej z 30 stycznia 2008 roku i zawarte w nim kolejne zobowiązanie rządu polskiego wobec funkcjonariuszy celnych. W stanowisku tym rząd zobowiązał się, że szef służby celnej przedstawi do dyskusji projekt ustawy modernizacyjnej, której celem będzie zrównanie warunków pracy służby celnej z warunkami innych służb mundurowych. Stanowisko podpisał w imieniu rządu pan minister Michał Boni oraz ówczesny szef służby celnej pan minister Jacek Dominik. Ustawy zawierającej to rozwiązanie szef służby celnej nigdy nie przedstawił, a zatem złamał po raz kolejny zobowiązanie rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Były też obietnice Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej składane tutaj na sali plenarnej przy uchwalaniu ustawy o służbie celnej w 2009 roku. W imieniu klubu przedstawiał je pan poseł Jan Chwierut, uznając za zasadne objęcie funkcjonariuszy celnych zaopatrzeniowym systemem emerytalnym, jednak odkładając to ponownie w czasie. Następnie w 2011 roku premier Donald Tusk na spotkaniu z funkcjonariuszami w Kuźnicy Białostockiej gwarantował funkcjonariuszom celnym równe traktowanie w zakresie emerytur z funkcjonariuszami innych służb mundurowych. Szanowni Państwo, władza powinna wywiązywać się ze swoich zobowiązań. W przeciwnym razie działa przeciwko interesowi publicznemu, także z tego powodu, że obraca po prostu w niwecz zasadę zaufania funkcjonariusza do państwa. Przechodzimy teraz do konieczności prawnej wydania tej ustawy. <clears throat> Mianowicie wynika ona, jest skutkiem treści wyroku Trybunału Konstytucyjnego z dnia 3 marca 2015 roku, sygnatura akt K39/13, który potwierdził wreszcie podnoszone od lat twierdzenia środowiska funkcjonariuszy celnych o ich prawnej, bezpodstawnej i niezasadnej dyskryminacji wyrażającej się w braku objęcia funkcjonariuszy służby celnej zaopatrzeniowym systemem emerytalnym. Z satysfakcją muszę przyznać, że wyrok ów uzyskaliśmy również dzięki zaangażowaniu posłów Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, którzy złożyli w tej sprawie wniosek do Trybunału Konstytucyjnego, a ich pełnomocnikami w dniu składania wniosku Był obecny wiceminister spraw wewnętrznych pan Jarosław Zieliński i pan prezydent Andrzej Duda, wtedy jeszcze poseł na Sejm RP, z którymi rozmawialiśmy i którzy, jak się przekonaliśmy, doskonale rozumieją specyfikę stosunku administracyjno-prawnego, znają zasady funkcjonowania służb mundurowych i sytuację w służbie celnej. Należy podkreślić raz jeszcze, iż służba celna jest obecnie jedyną służbą mundurową pozostającą poza zaopatrzeniowym systemem emerytalnym. Jest to ostatnia formacja mundurowa nieobjęta tym systemem. I trzeba tę nieprawną niesprawiedliwość w końcu wyeliminować. Katalog służb mundurowych jest bowiem zamknięty. Mamy w Polsce 11 służb mundurowych, w tym sądy, Sąd Najwyższy, Naczelny Sąd Administracyjny i Trybunał Konstytucyjny wymieniają oczywiście także służbę celną. A więc mamy jedyną służbę mundurową poza zaopatrzeniowym systemem emerytalnym. Stąd wynika ta dyskryminacja. Nie może być tak, że tylko właśnie jedna służba mundurowa ma wszystkie ograniczenia praw i swobód konstytucyjnych, nawet nieznane w innych formacjach, wszystkie rygory i restrykcje służby, pełną dyspozycyjność i podległość służbową, brak działania szeroko pojętego prawa pracy i nie jest to rekompensowane możliwością wcześniejszego przejścia na emeryturę, prawem do odszkodowania czy świadczenia w razie wystąpienia choroby zawodowej. Trybunał Konstytucyjny w tym wyroku, o którym mówiłem, orzekł, że zróżnicowanie sytuacji prawnej funkcjonariuszy służby celnej względem innych służb mundurowych jest arbitralne i dyskryminujące. Trybunał uznał, że 3 artykuły ustawy o emeryturach służb mundurowych są niezgodne z konstytucją. Wskazał, że funkcjonariusze służby celnej mają węższe uprawnienia emerytalne niż funkcjonariusze np. Straży Granicznej czy Policji, mimo wielu cech wspólnych tych służb, i jest to nieuzasadnione z punktu widzenia zasady równości wyrażonej w Konstytucji. A zatem ustawa ta, którą prezentuję, mam zaszczyt prezentować, wykonuje wyrok tegoż Trybunału Konstytucyjnego. <clears throat> Szczegółowa i wyczerpująca taka komparatystyka statusu funkcjonariuszy celnych w stosunku do funkcjonariuszy innych służb stanowi załącznik do projektu. Jest to referat pani Marii Mrugały, bardzo, bardzo precyzyjny, do którego bardzo serdecznie Państwa odsyłam. Tak więc przyjęcie proponowanych regulacji ustawowych umożliwi wywiązanie się państwa z obowiązku wykonania wyżej wymienionego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, ale przyniesie też następujące korzyści. I tutaj mamy aż 13 punktów w interesie publicznym.
Pierwsze, zakończy się mianowicie <clears throat> proces ujednolicania służb mundurowych. Funkcjonariusze służby celnej zostaną jako ostatni z wszystkich służb w pełni wyposażeni w analogiczną rekompensatę obostrzeń i rygorów służby oraz ograniczeń praw i swobód konstytucyjnych wynikających z cech stosunku służbowego. Nastąpi poprawa efektywności służby celnej w zasadniczych obszarach jej działalności. Jest to ochrona granic, skuteczny nadzór nad produkcją, obrotem wyrobami akcyzowymi, wspieranie przedsiębiorczości, wzmacnianie konkurencyjności legalnych firm, a w konsekwencji znaczący wzrost wpływów do budżetu. Nastąpi ograniczenie szarej strefy powodujące spadek zysków zorganizowanych grup przestępczych, a więc także ich wpływu na życie społeczne i polityczne w kraju. Nastąpi skuteczniejsza ochrona wartości takich jak życie, zdrowie, bezpieczeństwo. Po trzecie, co spowoduje ta ustawa? Spowoduje wzmocnienie statusu funkcjonariuszy służby celnej wykonujących bardzo istotne dla funkcjonowania państwa i obywateli zadania publiczne. Po czwarte, wzmocnienie zabezpieczenia i ochrony funkcjonariuszy służby celnej, uzyskanie równowagi między wymaganiami, ograniczeniami i warunkami służby, a czynnikami niwelującymi koszty tych warunków i ograniczeń. Po piąte, wprowadzenie bardzo istotnego i skutecznego czynnika antykorupcyjnego w postaci utraty mundurowych uprawnień emerytalnych za popełnienie przez funkcjonariusza służby celnej przestępstwa korupcyjnego. Po szóste, zatrzyma proces odchodzenia ze służby funkcjonariuszy o szczególnych kwalifikacjach. Uprawnienia emerytalne mają bowiem charakter motywacyjny. No i spowoduje też zmniejszenie kosztów szkoleń ich następców. Po siódme, likwidacja patologii w strukturze zatrudnienia nastąpi wraz z tą ustawą, ponieważ przesunięcie większej ilości etatów zgodnie z potrzebami będzie mogło nastąpić. Uwolnienie normalnej fluktuacji kadr i możliwości rozwoju, możliwość pozyskania osób o pożądanych kwalifikacjach do wykonywanych przez służbę celną zadań. Obecnie mamy taką patologię, że przyjmowani funkcjonariusze bez względu na ich kwalifikacje będą mogli ubiegać się o stanowisko kierownicze nie wcześniej niż za 40 lat. Taką mamy patologię obecnie w służbie celnej. Równie daleka jest perspektywa uzyskania stanowiska wyższego, eksperckiego tak zwanego. Który fachowiec się na to zgodzi? Jaka firma lub instytucja może sobie pozwolić na takie marnowanie zasobów kadrowych? Służba celna niestety na to przyzwala. Przełożeni. Po ósme, opisane wyżej korzystne procesy kadrowe spowodują wzrost efektywności i skuteczności kontroli, a zwiększenie efektywności tylko o 1% daje w skali roku około 5 milionów złotych zysku.
Tak więc każdy 1% zwiększenia skuteczności służby celnej pozwoli na sfinansowanie około 150-200 emerytur netto, bez sięgania do budżetu państwa. Zatrudnienie po dziewiąte. Zatrudnienie osób młodych z kwalifikacjami adekwatnymi do potrzeb oraz zwiększenie fluktuacji kadr. Mniej osób bowiem wykona te same zadania. Umożliwi zwiększenie fluktuacji kadr, umożliwi zmniejszenie około 1000 liczby etatów. Zatrudnienie tych osób młodych w związku z tą ustawą, dzięki temu będzie można po odejściu na przykład 2000 zatrudnić tylko 1000. Środki z tego tytułu wystarczą na sfinansowanie 3,5 tysiąca emerytur w minimalnej wysokości 40% lub 1800 emerytur w maksymalnej wysokości 75%. Wejście tej ustawy w życie spowoduje też jednorazowe zasilenie budżetu składkami zgromadzonymi w OFE, bo taka jest zasada. Po jedenaste, likwidacja niedoborów kadrowych oznacza likwidację aktualnie stale występujących kosztów delegacji, przeniesień i szkoleń do nowych zadań w ramach ciągłego łatania braków kadrowych. Po dwunaste, likwidacja kosztów alokacji nastąpi, wynikających z przeniesień dużej liczby funkcjonariuszy służby celnej do innych miejscowości, które w 2015 roku wynoszą rocznie ponad 4,5 miliona złotych. To pozwoli na sfinansowanie 160 do 270 emerytur, w zależności od ich wysokości. I po trzynaste, nastąpi wzmocnienie zaufania funkcjonariusza celnego do państwa poprzez realizację zobowiązania rządu, które wymieniałem wcześniej, o włączeniu funkcjonariuszy celnych do zaopatrzeniowego systemu emerytalnego. Dzisiaj sytuacja kadrowa w służbie celnej jak wygląda? Zarządzanie kadrami jest od 10 lat zaburzone i obecnie sytuacja jest wręcz krytyczna. W służbie celnej ponad 30% to osoby w wieku powyżej 50 lat, podczas gdy w Policji, Straży Granicznej lub Służbie Więziennej takich osób jest mniej niż 3%. Takie mamy porównanie. Jest to kadra z lat 90., więc za kilka lat ponad połowa w służbie celnej będzie w wieku 50+. Należy dodatkowo podkreślić, iż projektowane niniejszą ustawą zmiany znacząco wzmocnią i poprawią efektywność funkcjonowania służby celnej, rozwiązując jednocześnie znaczną większość obecnych problemów o charakterze kadrowym i organizacyjnym, które potwierdza sam minister finansów, na przykład w odpowiedzi na interpelację poselską nr 10466 z 19 sierpnia 2011 roku.
Należy zapytać za doktorem Andrzejem Halickim. Musimy zapytać, czy godzimy się jako społeczeństwo na to, by zaawansowany wiekowo funkcjonariusz, a więc osoba o obniżonej sprawności psychofizycznej i niższych zdolnościach poznawczych, chronił nas przed napływem do Polski skażonego spirytusu, toksycznych odpadów, broni i amunicji, substancji psychotropowych i innych materiałów stanowiących realne zagrożenie dla bezpieczeństwa obywateli. Negatywna odpowiedź wymaga podjęcia konkretnych działań, w tym objęcia funkcjonariuszy systemem emerytur przysługującym funkcjonariuszom innych służb mundurowych. Szanowni Państwo, ponad 2000 emerytur może być sfinansowana tylko z tytułu wydatków, których nie będzie po wprowadzeniu emerytur mundurowych. I tutaj odsyłam uprzejmie do kalkulacji, która jest w załączniku do uzasadnienia projektu na stronie 14. Środki, jakie pozostaną z tytułu składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe, wystarczą na sfinansowanie pozostałych emerytur, a nadwyżka zostanie w budżecie. Do tego dochodzą środki zgromadzone w OFE, które zostaną przekazane do budżetu, bo taka jest zasada. Już tylko te środki zapewniają finansowanie tej zmiany przez pierwsze lata. Z całą mocą należy podkreślić, że od lat nie są podejmowane systemowe działania w Polsce, które zmierzałyby do marginalizacji szarej strefy w sferze działalności służby celnej, którą szacujemy dzisiaj na ponad 20 miliardów złotych. 20 miliardów złotych. Przeprowadzona częściowa modernizacja służby celnej przez poprzedni rząd oraz wprowadzone wraz z nią rozwiązania nie w pełni ograniczają funkcjonowanie szarej strefy. Co trzecia złotówka w budżecie państwa pochodzi z działalności gospodarczej nadzorowanej przez służbę celną. W 2014 roku funkcjonariusze celni zajęli prawie 400 milionów papierosów i ponad 320 ton tytoniu, ponad 1 tonę i ponad 40 tysięcy sztuk narkotyków, ponad 670 tysięcy litrów spirytusu, ponad 7 milionów litrów paliwa. Zajmowali też dobra kultury, waluty, okazy CITES, leki niewiadomego składu, bursztyn, szkodliwe zabawki i wiele, wiele innych przedmiotów. Likwidowali nielegalne fabryki papierosów i alkoholu, które możecie Państwo znaleźć na półkach w sklepie niestety także. Ale z drugiej strony systematycznie rosną straty polskich firm tytoniowych z powodu wzrostu przemytu i nielegalnej produkcji papierosów. Rosną straty przemysłu spirytusowego, paliwowego. Spada dochód budżetu państwa z akcyzy. Chciałem Państwu przytoczyć kilka dosłownie tylko typowych ujawnień dokonanych przez funkcjonariuszy służby celnej. Na przykład 47 kg kokainy na lotnisku Chopina w 2012 roku. Czy w 2014 świeże ujawnienia na przejściu w Dorohusku 96 kg heroiny. Miesiąc później w Medyce 150 kg heroiny o wartości rynkowej 30 milionów złotych.
Na jednej z posesji celnicy ujawnili 14 tysięcy litrów alkoholu w trakcie produkcji nalewek, w których 15 razy przekroczona była dopuszczalna ilość metanolu. To później trafia niestety także na półki w sklepach. Blisko 7,5 tysiąca litrów podrabianego alkoholu w Łodzi. Ilość ta pozwala na wyprodukowanie 22 500 półlitrowych butelek wódki imitującej markowy trunek. Była tam urządzana nielegalna fabryka spirytusu. Takich spraw jest niestety dużo. Ponad 60 tysięcy paczek papierosów zabetonowanych w pustakach na przejściu w Medyce. Celnicy na przykład w Chełmie udaremnili przemyt blisko 2000 pluszaków. Celnicy zatrzymują rocznie 5 milionów podróbek około, bardzo często zawierające substancje niebezpieczne, stanowiące zagrożenie dla życia i zdrowia naszych dzieci. Analizując uwarunkowania dotyczące służby celnej, nie sposób odnieść wrażenia, że państwo, oszczędzając miliony na emeryturach funkcjonariuszy celnych, traci miliardy z tytułu patologii w zarządzaniu formacją. Niniejsza ustawa jest jednym z elementów wzmocnienia służby celnej, który wraz z kolejnymi zmianami prawnymi jest warunkiem znaczącej marginalizacji szarej strefy i pozwoli na zasilenie budżetu państwa wieloma miliardami dodatkowych wpływów, co przełoży się na znaczący wzrost stopy życiowej wszystkich rodaków. Szacujemy, że nawet ponad 10 miliardów złotych rocznie jest możliwe do pozyskania i wiemy, jak to zrobić. Uważamy, że elitarna formacja mundurowa, jaką jest służba celna, kadrowo porównywalna do dużej komendy wojewódzkiej Policji, przynosząca do budżetu ponad 1/3 wpływów, dbająca o bezpieczeństwo obywateli całej Unii Europejskiej, bo to jest zewnętrzna granica Unii Europejskiej, i zasady zdrowej konkurencji, powinna być adekwatnie traktowana do doniosłości realizowanych przez funkcjonariuszy zadań i powinna być adekwatnie traktowana do doniosłości tych zadań przez państwo, tak aby mogła generować znacznie więcej wpływów do budżetu i skutecznie zapewniać ochronę obywateli i interesów przedsiębiorców. Uregulowanie uprawnień emerytalnych, tak jak jest w innych formacjach, nie jest szczególnym przywilejem, ale elementem spójnego systemu, który zapewnia efektywne funkcjonowanie formacji i wykonywanie zadań na oczekiwanym poziomie. Tak jest w Polsce we wszystkich innych służbach mundurowych. Tak jest w każdym kraju, który dba o swoje interesy, dba o bezpieczeństwo obywateli. Jest kilka krajów, które się z tego wycofały, ale też go żałują. Nigdy jednak tego nie powie rząd, bo jest to niepolityczne.
W imieniu Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej proszę Wysoką Izbę o wsparcie przedłożonego projektu ustawy i szybkie wdrożenie regulacji w przedmiotowym zakresie w życie. Dziękujemy wszystkim za dotychczasowe wsparcie naszych starań. Dziękujemy posłom i senatorom, którzy nas wspierali, oraz wszystkim obywatelom Rzeczypospolitej Polskiej, którzy projekt obywatelski podpisali. Dziękuję bardzo za uwagę.